Świat jest pełen zapierających dech w piersiach dróg, które jednak zmieniają się nie do poznania, gdy przemierzamy je samotnie, zwłaszcza nocami. Niektóre odcinki dróg mają straszne tajemnice, które przerażą nawet tych, którzy lubią historię z dreszczykiem. Mówi się, że ta część autostrady roi się od duchów. Upiorne obserwacje spływają od kierowców tirów i kierowców długodystansowych. Według opowieści regularnie pojawiają się tu upiorne postacie, które mają jeden cel – odstraszyć kierowców. Z kolei A siedemdziesiąt pięć to najbardziej nawiedzona droga Szkocji. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku kierowca zobaczył na niej parę, która spacerowała środkiem jezdni. Gdy zatrzymał się, by sprawdzić, co się stało, to para zniknęła. Inna wersja mówi o tym, że narażeni są szczególnie młodzi ludzie przejeżdżający tą drogą. Straszy je duch starej kobiety. Na Clinton Road w stanie New Jersey dzieje się wiele dziwnych i strasznych rzeczy. Najbardziej znanym miejscem jest zakręt Dead Man. Według legendy, jeśli w nocy z mostu przy zakręcie wrzuci się monetę do rzeki, duch chłopca odrzuci ją z powrotem. Jest to również bardzo niebezpieczne miejsce dla kierowców, gdyż pojawia się na nim fantom terenówki. W otaczającym drogę lesie mają również miejsce spotkania wyznawców szatana, którzy pozostawiają tam zakrwawione ubrania i zabite w ofierze zwierzęta. Można się w nim również natknąć na ruiny zamku, dzikie zwierzęta, które uciekły z pobliskiego opuszczonego zoo lub spotkanie Ku Klux Klanu. Zatem nawet jeśli nie wierzycie w zjawiska paranormalne, przebywanie w okolicach Clinton Road może być niebezpieczne. Wymienione powyżej grupy nie lubią bowiem, aby im przeszkadzano w obrzędach. Jest położona godzinę jazdy od Dubaju. Teraz jest tam opuszczone miasteczko, lecz dawniej było ono domem dla ponad czterech tysięcy osób. Opuszczono je prawie sześćdziesiąt lat temu, gdyż mieszkańcy wierzyli, że wioska jest nawiedzona przez wróżki zwane Djinns. Dziś obszar jest popularną atrakcją turystyczną, ale wielu zwiedzających twierdzi, że widziało w tym miejscu niewytłumaczalne obrazy. Znajduje się na autostradzie A dwa w drodze z Basel do Chiasso. Został wybudowany w połowie lat sześćdziesiątych, a kompletnie odnowiono go w dwa tysiące trzecim roku. Podobno mieszka tu biała kobieta, upiorna postać, która z dala wygląda jak autostopowiczka ubrana na biało. Prosi o podwiezienie, by następnie zniknąć bez śladu. Liczne historie mówią o wielu zaginionych pasażerach wraz z ich samochodami, które przepadły bez śladu.
Krajobraz jest na tyle mroczny, że zainteresował nawet twórców Gry o Tron. Aleja znajduje się w pobliżu Armoy. Tutejsze buki zasadziła w osiemnastym wieku rodzina Stuartów. Droga ma być nawiedzana przez Szarą Damę. Podobno jest to duch dziewczyny, która zginęła w niewyjaśnionych okolicznościach wieki temu. Inni twierdzą, że błąka się tu dusza z porzuconego grobu. Najstraszniej jest w noc Halloween. Jeśli podróżujesz w dół tej amerykańskiej drogi, to przygotuj się na ciarki na ciele. Niektórzy kierowcy zgłaszali, że widzieli tu upiorne zjawy, które przypominają autostopowiczów na poboczu drogi. Inni twierdzą, że zobaczyli kobietę, która nagle pojawia się przed samochodem, a następnie znika w jego wnętrzu bez wyjaśnienia. Te drogi to prawdziwy przekrój duchów wszelkiej maści. Na M sześć mieli pojawiać się rzymscy żołnierze, ogromne ciężarówki pędzące pod prąd, czy kobieta, która w szale próbuje złapać stopa i rzuca się pod auta. Niezwykle złą sławą cieszy się najstarsza amerykańska autostrada, tak zwana Highway sześćdziesiąt sześć, łącząca Los Angeles z Chicago. Znana jasnowidząca Denise Jobs twierdzi, że ta droga nigdy nie powinna być zbudowana, bo miejsce to jest ulubionym miejscem spotkań duchów ofiar wojny domowej, która pochłonęła dwieście tysięcy istnień. O amerykańskiej autostradzie sześćdziesiąt sześć napisano ponad dwieście trzydzieści książek i wciąż powstają nowe. Artykułów prasowych jest tak wiele, że nie sposób ich zliczyć. Aż pięćdziesiąt internautów, głównie z U S A, ale także z Europy, założyło strony internetowe poświęcone tej drodze. Można się w nich dowiedzieć wszystkiego o pogodzie na konkretny dzień, ale także o zjawiskach paranormalnych. trzysta czterdzieści pięć osób, w tym spory procent kierowców zawodowych, mówi o spotkaniach z duchami, a ponad sto o zjawiskach takich jak poświata w odludnych miejscach, wirujące słońce czy nienaturalna zmiana pory dnia. W ciągu ostatnich dwóch lat z dobrze opłacającej pracowników firmy przewozowej American Trucks odeszło sto pięćdziesiąt siedem kierowców wielkich ciężarówek przewożących towary na trasie północ-południe Stanów. Wszyscy oni musieli przejeżdżać przez autostradę sześćdziesiąt sześć. Ponad pięćdziesiąt z nich przyznało, że boją się jej, ponieważ dzieją się na niej dziwne rzeczy. Jest tu między innymi duch dziewczyny, która wygląda tak realistycznie, że wszyscy zatrzymują się, by udzielić jej pomocy. Nie patrz w lusterko. Podobno tutejsze duchy lubią siedzieć na tylnym siedzeniu samochodu.
Hawaje to jedno z najbardziej rajskich miejsc na ziemi. To właśnie tam znajduje się najbardziej nawiedzona droga na świecie. Z Old Pali Road, położoną na wyspie Oahu, która co roku gości tłumy plażowiczów, związane są przerażające historie. Jedna z nich mówi, że miało tam miejsce morderstwo młodej dziewczyny. Została ona napadnięta, gwałcona i uduszona skakanką, którą wszędzie ze sobą zabierała. Porzucone w krzakach zwłoki odnalazła policja. Zostały one częściowo rozszarpane przez zwierzęta. Mówi się, że duch dziewczyny błąka się teraz w lasach przy drodze. Pechowcy, a może szczęśliwcy, mogą zobaczyć zjawę z wytrzeszczonymi oczami, wyzierającymi z na wpół zjedzonej twarzy.